Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam w kolejnym, ósmym już odcinku Aktora w pandemii. Wybaczcie tę przerwę pomiędzy odcinkami, ale było trochę zamieszania. Teatrów nie odmrożono, ale odmrożono plany filmowe i ja po służbie biegałem trochę na plan. W międzyczasie miałem mieć jeszcze operację. Słuchajcie, ciekawostka. Dostałem jakieś tam ogłupiacze, różne takie inne. Jadę już sobie wózkiem na salę operacyjną. Już anestezjolog ma mi dać narkozę i nagle zmierzyli mi ciśnienie. Okazało się, że za wysokie i nie mogą operować, więc wywalili mnie z tego szpitala. W dzisiejszym odcinku będzie hymn Nocnego Stróża, muzyka własna, słowa szwagra. <laughs> A później będzie bajka, więc nie przedłużając, zapraszam serdecznie na hymn Nocnego Stróża.
Kogóż widać za tych wzgórz, to się zbliża nocny stróż. Kroczy śmiało obu nóż, dzielny stróż. Do kieszeni schowaj nóż, bo cię zlikwiduje stróż. Silny, zwinny, któż to któż? To nasz stróż. Już z ciemności się wynurza dynamiczne ciało stróża. Podniósł się wielki kurz, idzie stróż. Bo stalowe ma odnóża prężne, dumne ciało stróża. Czapki z głów, pokłon złóż, idzie stróż.
To był hymn Nocnego Stróża. A teraz zapraszam Was na bajeczkę. Mam takie trzy bajeczki z cyklu Bajeczki dla niedorosłych. Dzisiaj będzie bajka o misiach. Zapraszam Was gorąco.
Misie. Żyły w lesie raz dwa misie.
I gejami były.
Choć trzymały w domu laskę,
to tylko dla zmyły.
Dnia pewnego o poranku misie się kłóciły.
Pierwszy krzyczał, że ten drugi jest bardzo niemiły.
Na to wszystko wszedł zajączek. Rany, co się dzieje? Patrzy, a tu misie kumpla kijem w mordę leje.
Hej, pomocy! Krzyknął zając, myśląc, co tu robić. Jam jest słaby, nie dam rady misiów wszak pogodzić.
Przyleciała mądra sowa oraz dwa jelenie.
Ale zamiast misiów godzić, rozkradają mienie.
Ja pierdolę, krzyknął zając, mam to wszystko w dupie. Mogłem z rana się nie szwendać, lecz siedzieć w chałupie. Z tej powiastki morał taki, jak mawiała ciotka. Choćbyś nie wiem, jak się starał, nie wiesz, co cię spotka.